Siemaneczko na kanale Do Roboty. Dwa lata temu pokazywałem Wam pracę na stoku, a dokładnie jeździłem tym ratrakiem i przygotowywałem ten stok pod jazdę. A dzisiaj pokażę Wam, jak wygląda robota instruktora snowboardu. Jeśli szukacie pracy dla siebie, pracy takiej tymczasowej, sezonowej lub każdej innej, wchodźcie na serwis O L X, gdzie w kategorii praca macie mnóstwo ogłoszeń. A my co? Czekamy na moją instruktorkę i jazda! Kurde, czekaj, czekaj, jadę! No ty.
Tą część jest tak, jeżeli siedzisz, to jest troszeczkę metoda, jakbyś twerkował.
Aaaa! Twerk, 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 dobra.
<laughs>
A! Żyję.
Krótko.
Jezu.
<laughs>
Ja! Mówiłem, że ona oszalała. Świetnie, nie? Mi idzie?
Niziutko, niziutko. W zależności też od szkółki, tam widziałam od tysiąca pięciuset po nawet trzy tysiące, a niektórzy nawet cztery tysiące potrafią ci za tydzień zapłacić.
Jest już ze mną Agata, witam Cię serdecznie, Żółwik.
Siemka. <laughs>
Wybrałem najładniejszą instruktorkę narciarstwa i snow, nie snowboardu tylko, tylko snowboardu na całym wszechświecie po prostu.
Snowboardu, snowboardu.
I czternaście lat jeździsz?
Tak, czternaście lat już jeżdżę na snowboardzie, na nartach z dwadzieścia cztery.
A, czyli na nartach też, czyli się nie pomyliłem, ale nie uczysz na nartach.
Tak. Nie, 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 na nartach to rekreacyjnie od czasu do czasu, ale dwadzieścia cztery lata.
Ile? dwadzieścia cztery lata? To już w brzuchu musiałeś jeździć.
Nie. <laughs>
I dzisiaj zrobisz ze mnie w kilka godzin instruktora yy, snowboardu.
Snowboardu, postaramy się.
Pokażemy moim widzom, jak takim instruktorem zostać, co on robi na co dzień, ile zarabia i w ogóle jak fajnie być instruktorem.
<laughs>
To praca sezonowa, prawda?
Tak, raczej praca sezonowa.
Jaki sezon trwa?
E, mniej więcej zaczynam e, od początku grudnia, w zależności oczywiście od warunków, czy śnieg spadnie, czy nie. E, do marca, może czasami kwietnia w Polsce, ale oczywiście za granicą możemy jeździć do Livigno po różnych krajach, ale w zależności również od papierów, które są wymagane.
Masz takie papiery, wszystkie wymagane.
Tak, tak, tak.
I jeździsz po świecie, uczysz tam, czy?
E, ja akurat wolę bardziej stacjonarnie z powodu tego, że tutaj na Czarnym Groniu mamy snowpark, więc mamy na miejscu gdzie pójść po, poskakać sobie na przeszkodach.
A, okej. I dzisiaj też będziemy skakać, jak się już nauczę?
No dawaj, <laughs> nie ma problemu.
<laughs> Ja, ja szczerze powiedziawszy mam zostać dzisiaj instruktorem snowboardu, a dwa razy w życiu może na tym snowboardzie jeździłem. Więc co, zaczynamy od takiej oślej łączki?
Tak, na początku zaczynamy od oślej łączki, e, na której dzieciaki przyzwyczajają się do niezbyt dużego nachylenia stoku, żeby na spokojnie sobie zaczęły tą przygodę z naszą deseczką tutaj.
Dzieciaki, no właśnie, dzieciaki. Ale uczysz też dorosłych, tak?
Dzieciaki, ale tak, jak najbardziej.
Normalnie.
Powiem szczerze, że mam bardzo dużo osób dorosłych, więc nawet przekrój czterdzieści plus i nawet wyżej jak najbardziej chcą jeździć.
Też chcą jeździć, też chcą jeździć. Dobra, to ja jestem trzydzieści plus, prawie że. Co, wsiadamy za chwilkę na tą dechę, pokażesz mi, jak to w ogóle ruszyć i później na tej wyrwi rączce tak zwanej.
Tak, na tak zwanej wyrwi rączce, ale ci nie wyrwie rączek.
Nie wyrwie mi rączek, to dobrze, czyli jeszcze dzisiaj no, no będę po prostu instruktorem, bądźcie z nami.
<laughs>
To co, zakładamy to, Agata?
Zakładamy, jak najbardziej. Już widziałam, jak tutaj przychodziłeś, jak trzymałeś deski. Deski nie trzymamy. Tak, <laughs> jakoś inaczej, tylko wkładasz sobie pod paszkę,
Nie? Aha, dobra.
Pod paskę.
O tak, ręka bliżej przedniego wiązania, na luzaka, żeby ona sobie, <laughs> na luzaka, żeby sobie leciała.
Na luzaka, dobrze, dobrze.
Zawsze pamiętaj, że kładziemy sobie deseczkę gdziekolwiek będziesz chciał przychillować na wiązaniach, a przy okazji z deseczki można zrobić ławeczkę.
O, deseczka, ławeczka, dobra.
Czyli jak położysz ją tak, to jak najbardziej możesz sobie tak samo na niej usiąść gdzieś na stoku i nie mieć mokrego tyłka.
Okej, dobra. Ja mam z, ze sportami zimowymi tyle związanego w życiu, co nic, dlatego też nie miałem takich narciarskich spodni profesjonalnych, ale mam profesjonalny narciarski snowboardowy dres, nie?
Czy była rozgrzewka, proszę pana?
No ja już jestem po takiej rozgrzewce, <laughs> dziewczyna, że ze mnie się już normalnie tutaj leje.
Dobra?
Czyli co, najpierw instruktor tutaj z, z uczniem?
Tak, zawsze robimy rozgrzewkę, e, no bo jednak jeżeli cokolwiek by się stało, to jest to, że my wiemy o tym, że jednak właściwie rozgrzaliśmy każdy, każdą partię mięśniową do tego, że, żeby się przygotować jednak do nauki na snowboardzie.
Czyli lekcja przykładowa z uczniem trwa?
Trwa, e, no jedna godzina pięćdziesiąt pięć minut.
W sensie godzina i pięćdziesiąt, nie, godzina trwa pięć minut.
Nie, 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 pięćdziesiąt pięć minut, tak.
W tym jest rozgrzewka.
W tym jest rozgrzewka, jak najbardziej, ale rozgrzewka to tam mniej więcej od trzech do pięciu minut w zależności.
Okej, czyli żeby wszystko tam sobie rozgrzać.
Tak, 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 żeby jednak te główne partie e, sobie porozgrzewać.
Dobra, czyli to też do Ciebie należy, powiedzmy, taka wiedza mięśniowo-teoretyczna, prawda? Że nie tylko jazda, ale musisz wiedzieć, jak tego dzieciaka tam...
Tak, jakieś podstawy to oczywiście jak najbardziej, nie? Mamy coś takiego w desce, że mamy dwie krawędzi, backside i frontside. Backside to jest tam, gdzie mamy pięty, a frontside to jest tam, gdzie mamy palce. Na początku oczywiście każdą osobę staramy się nauczyć podstaw, czyli samego jakby hamowania, żeby nie zabił nikogo po drodze i później poruszania się mniej więcej po całym stoku.
Okej.
I będzie to wyglądało tak, że jeszcze połóż deseczkę, spróbujemy, tak, spróbujemy na sucho.
Jeszcze kład. Dobra.
I teraz tak, ustawiasz się twarzą do dołu stoku, szeroko nogi, nisko na nogach i w tej pozycji próbujesz paluszki podnosić do góry. Czyli przechodzić na pięty, ale nie prostując kolan, bo jak wyprostujesz kolana, to automatycznie lecisz do tyłu.
Ja, dobra, jadę już.
Więc w tej niskiej pozycji delikatnie poruszasz palcami do góry. No, no.
Jadę, jadę, no.
Jadę. To jest troszeczkę e, dla osób dorosłych, dla na przykład kobiet, jeżeli siedzisz, to jest troszeczkę metoda, jakbyś twerkował.
Work, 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 dobra.
<laughs> Tak, a u panów je, to jest metoda, jakbyś podnosił sprzęgło.
Okej.
Pomyśl sobie, że to jest sprzęgło w aucie.
Kurde, w automacie teraz jeżdżę, wiesz.
A, dobra. <laughs> Pamiętaj, że jeżeli chcesz zahamować na stoku, to deska ma być ustawiona w poprzek do stoku.
Poprzek, gdzie jest poprzek?
W poprzek.
Tak, jest poprzek, dobra.
Tak, tak jest w poprzek do, do stoku. E, na nartach też jak oni się zatrzymują, to ustawiają sobie narty w poprzek do stoku.
Dobra, i daleko, daleko od ludzi muszę.
Tak.
I twój dzień trwa ile takiego, takiej nauki? Tak...
E, w zależności, w weekendy potrafi trwać... O, już tutaj widzę.
Kurde, czekaj, czekaj, jadę.
Od ósmej potrafi się nawet skończyć do tak dwudziestej.
Wieczorami. Okej, to może tak na spokojnie, dasz mi rączkę.
Ach, się chciałem wstać, ale...
<laughs> Dobra, nisko na nogach. Okej. I opuszczasz. Jak paluszki opuszczasz, deska będzie jechała. Na razie starasz się ustawić deskę w poprzek, nie, nie kierunkowo, ok?
Okej.
I teraz opuszczasz, starasz się zsunąć kolana na zewnątrz. O, nie prostuj kolan.
Okay.
Niziutko, niziutko.
Aha, ja mam do ciebie się zsuwać.
Tak, się suwać. O tak, o tak. Masz się na razie suwać. Super. Jak ci zaczyna uciekać, to kontruj ją. No jest sztos.
Bo wreszcie zapamiętam co mam robić po prostu.
No, bardzo dobrze. Dobra, no to mamy to załatwione.
No to...
Tą część jest załatwiona, ta część jest załatwiona, przytrzymuję cię.
O! Pierwsza, pierwsza lekcja za mną, świetnie.
Następną rzeczą jest mniej więcej poruszanie się w prawo, w lewo, żeby jakkolwiek się poruszać, żebyś mógł omijać te spadające dzieciaczki na nartach.
O, czyli jeszcze trzeba kogoś omijać, dobra.
<laughs> Tak. Teraz tak, jeżeli byś chciał poruszyć się w prawą stronę, ciężar ciała przynosisz na prawą nogę i czubek naszej deseczki delikatnie pod kątem kieruje się w dół. Na początku oczywiście nie na krechę w dół, bo nie chcemy nikogo zabić, tylko, tylko delikatnie w dół.
No nie. Czyli przychodzisz od której do której taki instruktor?
Eee, no mniej więcej, tradycyjnie to tak od dziesiątej i mniej więcej tak wychodzimy o dwudziestej, a w zależności, jeżeli nie ma wieczornych lekcji, bo oczywiście tutaj mamy ratrakowanie od szesnastej do osiemnastej, to jeżeli na wieczorne, no to oczywiście mamy czas dla siebie, możemy sami też pojeździć w czasie, więc tutaj eee, w zależności oczywiście od rezerwacji.
Okej. Okay. I cały czas godzina do godziny powiedzmy. Zap... Ale ty dbasz o tę rezerwację, czy ktoś tutaj...
Nie, mamy oczywiście recepcjonistkę, która odbiera telefony i na maile oczywiście te, tak samo odpowiada, więc również tak, ale często się zdarza, że też znajomy znajomego kogoś polecił od nas i staramy się też na, oczywiście przez, przez siebie jakby tutaj rezerwować.
Aha. Okej. Ale tak samo można, że po prostu ktoś chce się stricte do ciebie umówić, szukają terminu i do ciebie...
Tak, tak. Tak, u mnie i wtedy wklepują mi w termin, więc każdą wolną chwilę staram się dla siebie też tutaj wykorzystywać.
Dobra, no to wklepujemy termin i co teraz? No już tam jodełkujemy.
I teraz tak. No dobra, to teraz tak, chcemy pojechać w prawą stronę, dajesz mi lewą rękę, ciężar ciała przenosisz na prawą nogę i cały czas paluszki starasz mieć u góry. Ok, patrzysz się w kierunku jazdy.
Dobra, bo tutaj...
Bardzo dobrze. Jest gitara. Teraz na drugą stronę, ciężar ciała na lewą i lewa ręka pokazuje na stok.
A. A, patrzcie.
O tak.
Ja jadę. Wow, za szybko.
Jest gitara. I cyk, w drugą stronę.
Jodełka.
Jodłujesz. <laughs> Super. I na prawą nogę. Na wyciągu masz niebieską rączkę i pomarańczową linkę.
Okej. I tak jest.
Tak? I teraz słuchaj, ważna rzecz. Swoją prawą ręką chwytasz za niebieską rączkę.
Za niebieską, dobra.
A lewą ręką będziesz kładł na tą pomarańczową linkę, która jest u góry.
Brzmi prosto.
Brzmi prosto. Prawa ręka i lewa chwytają. W tym momencie odpychasz się i będziesz jechał.
Łomatko, dobra, brzmi fajnie. Prawa ręka, lewa ręka. Tak?
Prawa, odepnij się delikatnie, wyprostuj się i wyprostuj się.
O Jezu! Dobra. O, jadę.
I jedziesz.
Jadę. Jakbym z karabinu strzelał, dobrze.
Jest stres, ale jadę. I człowiek tu się więcej zmęczy niż nacieszy tą jazdą.
Okej, teraz lewa noga do tyłu, puszczasz drążek, puść drążek i teraz twarzą do mnie, deskę napięcie.
A jak w ogóle się wziąć, żeby zostać instruktorem na takim stoku na przykład? Co trzeba osiągnąć, co trzeba umieć, co trzeba wiedzieć?
Yy... W sensie jest tak, oczywiście już od młodych, tak naprawdę jak mamy szesnaście lat, już możemy pójść na e, kursy takie pierwsze, że mamy pierwszą, drugą, trzecią klasę S I C, oczywiście później mamy asystenta, instruktora i później mamy oczywiście wyżej instruktora, bo jakby sam już instruktor i asystent instruktora już jakby uprawnia ciebie do szkolenia na, na stokach i tak dalej.
Aha.
Każdy jakby samodzielnie, więc to jest to, że no oczywiście nie każdy chce zostać instruktorem, więc to tutaj szukamy sobie, szukamy sobie jakby przez różne biura podróży, ale również niektóre szkółki yy, mogą jakby udzielać kursów na, na właśnie na dane stopnie S I C.
Znaczy, no tak. Czyli się można załapać, że na przykład nie robimy tego samemu, tylko wchodzimy na przykład w jakieś stowarzyszenie, w jakąś tutaj na przykład na stok i mówimy, chcę zostać waszym instruktorem.
Tak. To najczęściej e, takie kursy się robi na wyjazdach.
A, okej.
Często jest tak, że pewne biura podróży po prostu robią kursy, wyjazdy, na których można jak najbardziej zrobić ten kurs. Tutaj tak
I koszta takiego czegoś, żeby w ogóle zostać, nie wiem.
w zależności od tak naprawdę klasy, bo te najniższe klasy tam w przedziale siedemset do dziewięciuset złotych, coś takiego, ale już te wyższe oczywiście jak asystent i tak dalej, to gdzieś w okolicach tysiąca trzystu, tysiąca pięciuset, ale to jakby trzeba było.
Aha. No ale to jest taki bezterminowy, że jestem instruktorem i...
Jest tak, że musimy po pewnym okresie czasu robić unifikację.
O.
Czyli po prostu jedziemy na e, kurs, gdzie jakby przypominają nam naszą wiedzę instruktorską.
Okej. Kończymy takie kursy i szukamy stoku, na którym możemy jeździć, tak?
E, tak, jest często tak, że jest sporo e, biur podróży e, i tak naprawdę szkółek, które robią, organizują białe szkoły, wyjazdy dla dzieci, ferie, gdzie po prostu jak najbardziej jest zapotrzebowanie na tych instruktorów i tego widać. Pytasz i delikatnie się odpychasz i już stawiasz nogę. I wyprostowany. Nie ma tak źle, co?
No teraz jakoś tak już wyluzowałem.
Jakoś nie wyrwało rączki. I tutaj jak dojeżdżasz ponownie na lewo.
Ło!
Dobrze, hamujesz nisko na nogach.
Nisko na nogę. I zjechaliśmy, proszę bardzo. Jesteśmy na samiuśkim dole. A!
Żyję. Pracę operatora takiego wyciągu już pokazywałem, to teraz już wiemy, jak nim jeździć. Czy nie wiemy?
Tak.
Czy szczególnie trzeba coś na coś uważać?
Chodzi o sam wjazd jakby?
No nie wiem, no coś chciałeś powiedzieć.
No nie, aha, nie, to że zakładamy deskę. <laughs> Tak, że musisz założyć e, jak najbardziej jedną nogę, musisz mieć piętą, druga musi być wypięta, dlatego że nie wjedziesz z wypiętą deską i nie wjedziesz z piętą z dwoma nogami.
Zakładamy, że wjechać? A, dobra.
Bo skasujesz się po drodze i innych. <laughs>
Agata, już wiemy, jak taką pracę zdobyć, czyli trzeba mieć skończone kursy. Wykształcenie tu raczej nie jest żadne potrzebne przy pracy instruktora, prawda?
Mm, w wyższych tam trzeba, jeżeli dobrze pamiętam, wyższe.
Aha, czyli im wyższy level, tym powiedzmy coś trzeba wiedzieć z życia.
No, wiesz, mniej więcej tak, tak, tak.
I pracujemy sobie, mówisz, cały sezon, wiele godzin.
Eee, raczej tak, no tutaj często jest tak, że wielu instruktorów jest młodych, więc oni mają <laughs> energię do tego, żeby po prostu lecieć z tymi zajęciami. E, oczywiście jest sporo też starszych instruktorów, którzy po prostu z zamiłowania, ale już nie biorą tylu godzin co zawsze.
Mhm.
Ale jednak to jest praca dla osób, które chcą sobie fajnie zarobić tak naprawdę, ale przy okazji łączą pasję swoją, czyli po prostu jazdę na desce.
No właśnie, co to są fajne zarobki? Ile w Polsce można w takiej szkółce na polskim stoku zarobić?
W szkółce w zależności od papierów, bo to jest tak w zależności od oczywiście stopnia, bo oprócz oczywiście e, S I T S a, czyli tak naprawdę prawilnych papierów instruktorskich, tego, nie?
Aha. No dobra, ale mamy powiedzmy taki level średnio zaawansowany, czyli uczymy młodzież, uczymy dzieci, uczymy starszych i ile jesteśmy w stanie zarobić? Co to jest liczone od godziny, czy...
E, tak, dostajemy stawkę oczywiście od lekcji, od godziny, e, ale tak samo na godzinę możemy mieć na przykład dwie osoby, trzy osoby, a nawet więcej.
Okej.
Później tak samo mamy grupy, grupy feryjne, więc w zależności. No w przedziale za najniższe papiery, no to to jest trzydzieści pięć złotych za godzinę, ale oczywiście osoby z pełnymi papierami czterdzieści pięć, pięćdziesiąt, a nawet sześćdziesiąt, sześćdziesiąt pięć potrafią sobie.
Mhm. sześćdziesiąt pięć złotych za godzinę, czyli w taki sezon no można dorobić.
No.
Jak jesteśmy, powiedzmy, jak już mamy papiery, to znaczy, że jesteśmy dobrzy, a jak jesteśmy dobrzy, no to mamy sporo klientów pewnie, tak?
Tak, tak.
Sporo klientów wiąże się ze sporymi zarobkami przy pięćdziesięciu złotych za godzinę, gdzie to jest nasza zajawka, nie?
Mhm.
No bo wiadomo, że mę- praca męczy jak każda, ale jak łączy się z zajawką, no to pięć dych zarobić za zajawkę, no to jest fajnie.
Tak, tak, dokładnie. W zależności też od szkółki, tam widziałam od tysiąca pięciuset po nawet trzy tysiące, a niektórzy nawet cztery tysiące potrafią ci za tydzień zapłacić.
cztery tysiące zarobić w tydzień.
Tak. Postawimy nogę na desce. Stajesz na desce.
O nie!
Tak, na desce.
Dobra. A, to mnie pcha!
To cię pcha, uwaga, bardzo dobrze.
A, ja.
Stoisz.
To jest? A nie, człowieka wjeżdżam, o nie!
Uwaga, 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 uwaga.
Dobra.
Dobra.
Powiedz mi jeszcze, czy można być instruktorem, na przykład mamy papiery i korzystamy z jakiegokolwiek stoku, czy trzeba być tak jak ty na przykład dostosowana do tego stoku, że tu jest szkółka i tym podobne? Czy ja mogę być, wiesz, znaleźć sobie klientów gdziekolwiek, na Facebooku?
Ogólnie jest tak, że sporo nowych instruktorów, którzy mają papiery, a jeszcze nie są pod jakąś szkółką, starają się na własną rękę znaleźć tych klientów, ale jest tak, że pewne ośrodki e, mają swoje zasady. Tak naprawdę, no tutaj na przykład na Czarnym Groniu tak samo. My mamy, są dwie szkółki licencjonowane, e, ale na przykład inne szkółki, jeżeli prowadzą jakieś zajęcia, muszą dostać zgodę na prowadzenie, bo jednak no raczej, tak, tak, raczej, raczej nie, chyba że dostanie się zgodę z ośrodka na prowadzenie faktycznie tutaj.
Mhm. Czyli nie można być prywatnym instruktorem? Trzeba być w szkółce. Ale patrząc na cały stok, nie wiesz, żeby ktoś kogoś gonił.
No, raczej nie. <laughs> Żeby nie... O! Pierwsza zasada.
Że nie tak.
No, właśnie. <laughs> Musimy się nauczyć krawędzi backside i krawędzi frontside, bo skręty to wychodzi po prostu połączenie dwóch krawędzi poprzez zmianę. Backside, frontside, backside, frontside i lecisz sobie.
Frontside. Jazdunia.
<laughs> Cały czas jakby starasz się być na paluszkach, żeby pięty były u góry, podniesione. I tutaj wypychamy po prostu kolanka do przodu. Tylko staraj się nie biodrami, jakbyś się bujał, tylko samymi kolanami.
Okej, tylko
Jakbyś chciał kucnąć po coś. O. <laughs> Tylko ważne, nie opuszczaj pięt, bo przywalisz.
to, to, to może poprośmy już o łapki w górę dla mnie, dla Agaty, bo ja też nie wiem, podobnie jak w odcinku z instruktorem nurkowania, czy ja to przeżyję po prostu, więc już subskrybujcie kanał, dobijamy do czterystu tysięcy subskrypcji, zostawcie łapkę w górę i słowo otuchy dla mnie. Nie, no to jest głupie, Agata!
Wchodzisz na palce. <laughs> Wchodzisz na palce, ona hamuje. I to jest też, jeżeli chcesz zatrzymać, to deska musi być właśnie w poprzek, czyli tak jak jest teraz. Jest gitara.
Skurcze mnie łapią.
Okej.
A nie, puściłem się, bez sensu to było, no.
<laughs> Dobra, patrzysz się w swoją lewą stronę, ciężar ciała przynosisz na lewą nogę i czubek deski również delikatnie idzie w dół.
No.
Tak jakbyś chciał kolanem na zewnątrz pociągnąć. O, bądź na palcach. Ale ty jak <laughs> trzymasz. Czekaj, spokojnie. Prawe kolano idzie na zewnątrz, tak jakbyś chciał na to drzewo pojechać. Tylko nie w drzewo, ale na drzewo. Okej, i się tam patrzysz w tę stronę. No i jest gitara.
Nie, to jest, to jest naprawdę, ja jestem super instruktorem, Agata, i bez tego.
No i dawaj. Kolanko na zewnątrz. No i super, bardzo dobrze ci idzie. Jest, jest chill.
Ale po co tak jeździć, jak ja wolę jeździć w dół, patrząc w dół.
<laughs> O, super. Jest gitara i już, patrzcie, góra stoku. <laughs> Oprócz tego, że to jest praca instruktorska, to dla nas to jest tak samo czasami siłownia. <laughs> Bo właśnie przez naszych kursantów, takich jak tutaj, <laughs> mamy.
No. A mi wszystko cierpnie. Ja nie mogę naprawdę jechać tak jeszcze.
Dobra, to w dół i napięty.
A, a.
Oczywiście jest tak, że krawędź frontside jest na początku nielubiana przez wszystkich kursantów.
No bardzo.
Dlatego, że oczywiście tutaj mamy spięcie na łydkach, uda też bolą później z czasem. Utrzymuję na przedniej nodze, czyli u mnie na prawej. Tu jadę sobie płasko, płasko, płasko.
Nie, to jest za...
Przyhamowanie na piętach. Potem ponownie, czyli ciała na prawą nogę, płasko, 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 daję jej czas, przechodzę sobie na palce. I tak wyglądają skręty.
O, Agata, super połączenie skrętów i wykrętów, ale dla mnie to jest chyba zbyt dużo, jak na pierwszą lekcję bycia instruktorem. Naprawdę udała nam się dzisiaj pogoda. W odcinku o instruktorze nurkowania spytałem Was, jakie inne takie zawody i prace mam sprawdzić związane właśnie ze sportem, z hobby. Było sporo informacji, żeby pokazać, jak wygląda instruktor snowboardu, narciarstwa, więc dlatego zaprosiłem najładniejszą instruktorkę snowboardu na całym świecie. Jest ze mną Agata i cały czas była, opiekowała się mną.
Starałam się.
Tak.
<laughs>
No po trzech czy czterech godzinach ciężko zostać instruktorem, ale jakby się skupić, to się da.
Da się. Niektórzy naprawdę jak potrafią załapać całą naukę jeżdżenia na desce i mają tą zajawkę, to bardzo szybko potrafią przejść przez każde kursy i złapać tą technikę. To wtedy jak najbardziej. Ja sama mam wielu kursantów moich, którzy mają czternaście lat, ale jeżdżą tak dobrze technicznie, że spokojnie by mogli zostać teraz instruktorami.
A co się robi poza sezonem?
Poza sezonem, no ja osobiście nadal zostaję na desce, więc wakeboard i siedzę na wake parku w Głownie, niedaleko Łodzi, więc sporo snowboardzistów zawsze ma coś powiązane jednak z deskami, niektórzy pływają na kajcie, niektórzy pływają na wake'u, albo zawsze cały czas coś jest, więc u nas niby praca sezonowa, ale tak naprawdę przez cały rok może mam miesiąc wolnego.
Aha. Czyli cały czas gdzieś ten sport jest. A, czyli sezon <laughs> trwa jedenaście miesięcy. No to też dobrze słyszeć, bo na początku odcinka powiedziałem, że to praca sezonowa, ale łącząc to z innymi pasjami, na przykład z inną deską, można pracować cały rok.
No. Tak. Tak. Ale sporo instruktorów mają taką swoją chatkę instruktorów niedaleko tutaj wyciągu, więc...
Żyją, śpią, uczą, piją, bawią się.
Tak. Piją?
Nie? Nie, to, to nie ta praca, coś mi się powaliło.
Nie. <laughs>
Agata, dziękuję Ci bardzo.
Dokładnie.
My jeszcze pokręcimy się troszkę po tym snowparku, zobaczyć, yy, żartowałem oczywiście, że ja tam będę uczestniczył, <laughs> ale pokażemy Wam, jak to wygląda i jak młodzi ludzie to robią w różnym wieku, nawet mówiłaś pięciolatkowie czy sześcio śmigają tam na tej deseczce po snowparku.
Oczywiście.
Yy, ty lecisz dalej uczyć, to ja...
Tak, ja uciekam dalej.
To ja życzę, życzę powodzonka.
Grafik napięty. <laughs>
Zajęliśmy Ci trochę czasu, ale tylko po to, żeby pokazać moim widzom tutaj, jak ta praca instruktora wygląda.
Tak, super.
Dzięki bardzo za poświęcony czas.
Dzięki.
Moi drodzy, to był jeden z bardziej męczących odcinków jak dla mnie. Sporo czasu spędziliśmy na tym stoku, sporo wyzwań, ale to wszystko dla Was. Chcieliście, żeby pokazać kolejny zawód hobby, połączoną pracę z takim fajną zajawką, no to jestem tutaj, pokazałem. Piszcie komentarze, jakie inne prace Wam sprawdzić. Oczywiście, jeśli szukacie roboty na serwisie O L X w kategorii praca jest mnóstwo ogłoszeń. A ja co, porozglądam się tu jeszcze, zjeżdżam na dół. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Oglądajcie inne materiały, które wyświetlają się tutaj po mojej lewicy, prawicy, nieważne. Do zobaczenia. Łapki w górę. Siemaneczko, hejka!